Police to ciekawe miejsce w Polsce, nadzwyczaj ciekawe, ponieważ Niemcy wybudowali tam fabrykę benzyny syntetycznej. Dlaczego tam? Ponieważ była w każdym razie przez dużą część wojny poza zasięgiem alianckiego lotnictwa. A benzyna syntetyczna to było to podstawowe paliwo Wehrmachtu, które uruchamiało niemiecką całą machinę wojenną. Kiedy wreszcie dotarły tam alianckie samoloty, pozostawiły tam gruzy, ruiny. Niemcy usiłowali uruchomić tę wielką, gigantyczną fabrykę benzyny syntetycznej. Ale jest to w dalszym ciągu miejsce nie tylko historyczne, ale nadzwyczaj ciekawe. Tyle, że oprócz kęsów betonu, taki pozostał po wybuchach alianckich bomb, jest jeszcze bardzo dużo śmieci. To piękne miejsce i poza tym o ogromnej wartości historycznej. Tyle, że przez lata, czy nawet dziesięciolecia było całkowicie zaniedbane. A warto je przywrócić do życia, czyli po prostu uprzątnąć. I temu służy piękna inicjatywa Trashmageddon, trash, czyli śmieci. Ludzi, którzy przyjeżdżają i którzy chcą odmienić Polskę, a zwłaszcza miejsca historyczne. I taki kolejny bieg Trashmageddonu odbędzie się dwudziestego ósmego września. Czas, żebyśmy wszyscy do tego biegu stanęli i zaczęli oczyszczać miejsca historyczne. One będą za to wdzięczne. Bogusław Wołoszański.